Chwała Tobie, Królu wieków.
Chwała Tobie, Królu wieków.
Z obłoku świetlanego odezwał się głos Ojca. To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie.
Chwała Tobie, Królu wieków. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Jezus wziął z sobą Piotra, Jana i Jakuba i wyszedł na górę, by się modlić. Gdy się modlił, wygląd jego twarzy się odmienił, a jego odzienie stało się lśniąco białe. A oto dwóch mężów rozmawiało z Jezusem. Byli to Mojżesz i Eliasz. Ukazali się oni w chwale i mówili o jego odejściu, którego miał dopełnić w Jeruzalem. Tymczasem Piotr i towarzysze snem byli zmożeni. Gdy się ocknęli, ujrzeli jego chwałę i obydwu mężów stojących przy Jezusie. Gdy oni się z Jezusem rozstawali, Piotr rzekł do niego: Mistrzu, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty, jeden dla ciebie, jeden dla Mojżesza, jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co mówi. Gdy jeszcze to mówił, pojawił się obłok i osłonił ich. Zlękli się, gdy weszli w obłok. A z obłoku odezwał się głos: To jest Syn mój wybrany, Jego słuchajcie. W chwili, gdy odezwał się ten głos, okazało się, że Jezus jest sam. A oni zachowali milczenie i w owym czasie nikomu nic nie opowiedzieli o tym, co zobaczyli. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
W tę drugą niedzielę Wielkiego Postu idziemy ciągle drogą uczniów, drogą apostołów. I razem z apostołami, tymi wybranymi, Piotrem, Jakubem i Janem, wychodzimy razem z Jezusem na górę. Jezus idzie tam, by się modlić. I tam wobec swoich uczniów, tak jak słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii, Jezus się przemienia. Jego odzienie, Jego cała postać stają się lśniąco białe, promieniujące. Po co to Jezus czyni? Jezus jest w drodze do Jerozolimy. Jezus jest w drodze do miejsca, w którym za chwilę odda swoje życie za swoich uczniów, za wszystkich ludzi będących na tym świecie i w przeszłości, i w czasach Jezusa, i tych, którzy po Nim także będą żyli, a więc także za nas.
I Jezus przemienia się, żeby pokazać swoim uczniom, żeby umocnić swoich uczniów, że oto On jest Bogiem, że oto On jest kimś więcej niż zwykły człowiek, że oto w Nim samym jest ta przeogromna moc pochodząca z Boga i że to wszystko, co dzieje się w tym momencie, ma być właśnie tym umocnieniem dla uczniów, gdy przyjdzie chwila próby. I także dla nas w tę drugą niedzielę, kiedy Pan Jezus, Wielkiego Postu, kiedy Pan Jezus właśnie przed naszymi oczyma także dokonuje tej przemiany, ma to być umocnienie naszych serc w tej drodze wielkopostnej za Nim, w tej drodze, w której te najtrudniejsze momenty są przed nami, a więc przeżywanie Jego męki, śmierci i potem radości zmartwychwstania. Ta przemiana Jezusa ma być dla nas umocnieniem. I zobaczcie, że uczniowie reagują dzisiaj trochę w takiej kontrze do Abrama z dzisiejszego pierwszego czytania. Abram usłyszał wezwanie, by opuścić swój namiot i by pójść tam, gdzie Bóg mu wskaże drogę, gdzie Bóg mu wskaże ziemię, którą od tego momentu będzie się nazywać ziemią obiecaną. I to jest to miejsce, w którym i dzisiaj Żydzi żyją, które jest tym darem Bożym. I apostołowie, którzy nie bardzo wiedząc, co mają powiedzieć, jakby nawiązują do tego momentu Abrama, do także Mojżesza, który rozstawiał namiot i mówią: postawimy trzy namioty, jeden dla ciebie, jeden dla Eliasza, jeden dla Mojżesza. Cóż to jest za symbol? Namiot? Namiot jest po pierwsze miejscem zamieszkania, jest po prostu domem, tak jak dla Abrama był domem. Był miejscem, które jest miejscem bezpiecznym, miejsce, w którym przeżywa się życie rodzinne, pełne pokoju, pełne miłości, pełne czułości, dobroci i wszelkich innych dobrych darów. I Bóg, wzywając go, by to, co po ludzku wydaje się piękne i dobre, by opuścił, jednocześnie składa mu obietnicę, że obdarzy go czymś większym. A więc chce Bóg, by Abram wyruszył w drogę, by pozostawił to, co jego i poddał się temu Bożemu prowadzeniu. Zna cel tej wędrówki, choć nie do końca. Wie, że Bóg da mu ziemię obiecaną, ale nie wie, gdzie ona będzie. Idzie ufnie za Bogiem.
I dzisiaj apostołowie jakby prosząc, czy postanawiając, czy mówiąc do Jezusa, że chcą postawić te trzy namioty, jakby nawiązują właśnie do tej myśli. Oto tu jest nasze miejsce, oto tu jest nasz dom, w tym miejscu, w którym Ty się przemieniasz, w tym miejscu, w którym Ty ukazujesz swoją moc, w tym miejscu, w którym Ty objawiasz swoją potęgę, boską potęgę. Chcemy tu zostać, chcemy tu być, to jest nasza ziemia obiecana. I teraz myśl, która powinna i nas właśnie dotknąć w kontekście tego namiotu, ziemi obiecanej, miejsca, w którym przebywa Bóg. Tu jest Twoje miejsce, gdzie przebywa Bóg, choćby w tej świątyni, w Twojej parafii. Tu możesz Go spotkać w każdym czasie. On tutaj jest dla Ciebie, w tym Bożym Słowie, w Komunii Świętej, która za chwilę będzie sprawowana, więc tej obecności Jezusa żywej i prawdziwej pod postacią chleba. Tu Jezus udziela się w konfesjonale, tu Jezus udziela się w sakramencie Chrztu Świętego, bierzmowania, w sakramencie także namaszczenia chorych, które czasem tutaj się sprawuje. Tu Jezus jest obecny, tu jest namiot, tu jest Twój dom. Jak jesteś w Niego włączony, jak jesteś w Niego zaangażowany, jak poszukujesz Boga w tym domu? To jest pytanie, które dzisiaj Pan Bóg każdemu z nas stawia. Pytanie, czy troszczysz się o ten dom mój, Boży dom, o świątynię i tę fizyczną, ale i o tę duchową, tę świątynię, którą tworzymy wszyscy razem, idąc za Bogiem. A więc innymi słowy, czy jesteś święty, czy czerpiesz świętość ze mnie, czy nią żyjesz, czy jej poszukujesz, czy o nią walczysz, czy się troszczysz? O to Bóg nas dzisiaj pyta. Ale także Bóg nas pyta o tę świątynię w kontekście miejsc innych, w których żyjemy, a więc naszych domów, naszych rodzin, naszych wspólnot, tych miejsc, naszej pracy, naszej uczelni, szkoły. Czy jestem tam kimś, kto przynosi przemienionego Jezusa? Czy jestem tam kimś, kto dzieli się Bożą miłością? Czy jestem tam kimś, kto potrafi przebaczać, kto potrafi rzec dobre słowo, kto potrafi odrzucić zło, kto potrafi pociągnąć innych do dobra, kto jest uczciwy, prawy? Warto sobie te pytania w tym kontekście domu, namiotu, w którym chce mieszkać Bóg, miejsca, w którym Bóg chce przebywać, także sobie postawić. Niech każdy z nas te pytania sobie na dzisiejszy wieczór położy na sercu i niech za nimi mocniej podąża, by Bóg prawdziwie stawiał nas w swojej ziemi obiecanej, która tu teraz jest każdego dnia dla nas, bo tam, gdzie Bóg w naszym życiu, tam jest i ziemia obiecana. Amen.
Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas, ludzi, i dla naszego zbawienia
zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem.
Ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany. I zmartwychwstał trzeciego dnia, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba. Siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół, wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie.